Pierwsza akcja. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy.
Może pan się o mnie oprze, pan tak biednie, panie Koprze.
Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka. Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuchu rzepę klepie.
Jak tam, rzepo, coraz lepiej?
Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz Pietruszka z nią jest gorzej, blada, chuda, spać nie może. A to feler westchnął. Scena druga akcja. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraczku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka.
Niech no pani prędzej zmyka, jak ta żona pięć buraczów poprzy pani.
Wszyscy płaczą.
A to feler westchnął. Trzecia akcja. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej Brukselka.
Widzieliście, jaka krewka?
Zaperzyła się marchewka.
Niech rozsądzi nas kapusta.
Co? Kapusta? Głowa pusta! A kapusta rzecze smutnie.
Moi drodzy, po co kłótnie, po co wasze swary głupie? Lecz i tak zginiemy w zupie.
A to feler westchnął seler.